No chodź tutaj. Chodź. Okej, witajcie w kolejnym odcinku Bloons T D Battles Mobile na Steamie. Chyba się domyślacie, co zrobić z tym balonem, którego znalazłem. Bez zbędnego gadania, pozbądźmy się go. Okej, witajcie w kolejnym odcinku B T D Battles, tak jakbym była na Steam, Card Battles i chcecie zobaczyć, jak jestem zgnębiony, jak kompletnie jestem rozwalony i chcecie zobaczyć kompletną moją porażkę, to to gracz Indes. I zaraz będziecie mieli taką, nie wiem, może to prezentacją nazwę, taki pocięty materiał zmontowany, jak jestem przez niego rozgramiany. Zapraszam. Okej, jak widzicie, słaby start, jedyne co mogłem praktycznie postawić to oto ten Cannon Ship. On oczywiście miał triple darta, no i nie było przyjemnie, ale zobaczcie, jak się zakończy ta walka. No, niby było fajnie, przyjemnie, Yellow Regro Rush, zabijający, prawie nie do przeżycia. Ale co to prawie znaczy? No zaraz zobaczycie, co znaczy prawie zabijający rush. No dokładnie, przeżył tak sobie na dwóch H P, wysłał mi rush, za, wcze-, za późno zboostowałem, przez co zwiększyłem ilość balonów, zamiast ich zmniejszyć. Więc po prostu po raz pierwszy w pięknym stylu mnie zniszczył. Ale tak trochę bym powiedział na farcie. Drugi pojedynek też nie zaczął się oczywiście po mojej myśli, bo po co? Po co w ogóle triple dart? Oczywiście mu triple dart się trafił, bo on zawsze ma triple darta, a ja mu chciałem postawić stack sprayera, który nie jest najlepszą wieżyczką na start. On proszę, triple dart. No bo po co? No nie zaczęło się najlepiej, ale <laughs> zobaczycie, co będzie dalej. Okej, można było powiedzieć, że było prawie dobrze. Znów co to prawie oznacza? No, ładny rush. No ale trochę mu zadaliśmy, prawie mu zadaliśmy, ale on jednak yy, zboostował. Ja też zboostowałem, oczywiście za późno i taki rush mnie bez problemu zabił. No i kolejna wygrana. Tym razem już nie na farcie. Dobra, lecimy dalej.
Tutaj szczęście się uśmiechnęło do mnie na początku, ale zobaczycie, jak będzie dalej. Jak widzicie, triple dart, bardzo dobrze. A co widać dalej? Tam ka- za kolejną kartę kolejny triple dart. To chyba jakaś rewolucja. Tak dobrego startu to nie było od poprzednich walk. No dobra, no to zobaczymy, jak się to wszystko potoczy dalej. Oczywiście czar prysł, no wysłał mi metalowe, ja sprzedając tego nie miałem w ogóle czasu, żeby się obronić, stawiając maga, po prostu padłem boleśnie. A nie, jednak nie, to jeszcze nie ten moment, spokojnie, spokojnie. Myślicie, że jest ta sama sytuacja to wtedy, że on przeżył na low i później go zabije? Pff, nie. Teraz on sobie, ja sobie spokojnie mnie zaraz zabije. Ja tak myślę, hmm, dostawię drugiego Dart Monkey'a, zaraz dostawię trzeciego, co on mi może zrobić? No, zobacz, widzicie? Zboostował. No i leci Regrow Rainbow Rush, no. Ten największy, co ja z nim mogłem zrobić? Pokazał mi okejkę, no i okazało się, że chce mnie dręczyć dalej. No to lecimy z kolejnym dręczeniem. Nowa mapa, znowu się zaczęło przyzwoicie. Patrzcie, mamy sobie naszego Triple Darta, no lepszego startu się nie da mieć. No dobra, co by mogło pójść źle? Tutaj zaraz spróbuję mu wysłać jakiś rush, coś spróbuję mu zrobić. No dobra, zobaczmy, jak się to dalej potoczy. Już mówiłem potoczy, no nie wiem, to powiem, zobaczmy, jak to dalej pójdzie. Zaskoczenie, tu mi nawet bardzo dobrze szło, szło, ale popełniłem błąd, bo on dostawił fan club, a ja wysłałem mu trzy B F B, które bez problemu obronił, po prostu robiąc fan club, później boostując. I to dla niego było za proste. No tyle super małpek, to co więcej powiedzieć. Tyle dartów, no dobra. No ale i tak moja obrona nie jest taka zła. Zobaczymy, jak sobie dalej poradzę. Chyba znów wiecie, jak to się zakończy. Niebezpiecznie maby zbliżają się zbyt blisko do mojej linii. No i niestety, nawet ten Bloonjitsu po prostu nie damy rady obronić się przed tym graczem. No dobra, ale co się okazało? Nie zgadniecie, on chce mnie dręczyć dalej. No dobra, to zobaczymy. Nawet powiedział, że good game i cały czas chce mnie zniszczyć. No dobra, przechodzimy dalej.
Też zupełnie przyzwoity start. Na początku sprzedałem, je- wyrzuciłem jedną wieżyczkę, żeby właśnie triple darta postawić. I co się stało? Stała się magia. On, on, on nie miał triple darta. Rozumiecie? On, taki farciarz, nie trafił mu się triple dart. Nie wiem, jak to w ogóle możliwe, ale jakoś to możliwe. I od razu mnie zraszował, trochę pocierpiałem, ale zobaczycie, jak się to dalej skończy. Otóż to, szykował się late game. Moje jajko zwiększyłem troszkę, zostawiłem Destroyera, trzy Maulery i mamy dwóch Bloonjitsu i stopującą małpkę, plus jeszcze Dart Monkey. Więc szykował się naprawdę ładny i do tego zacięty late game. Liczyłem, że wygram, ale zobaczycie, jak mi poszło. Choć lepiej niż poprzednio. Dobra, przechodzimy dalej. Okej, tutaj zaczynało się robić naprawdę ciekawie. Jak widzicie, moja obrona jest naprawdę już imponująca. Zostawiam sobie Dart Monkey'a jeszcze jednego. Zaraz dodam sobie sto ekonomii. I tu jest ten błąd, który popełniłem, bo mogłem w zamian za to postawić sobie fan club, albo na przykład super małpkę, albo chociaż Blade Storm, bo wydawało mi się, że bez problemu się obronię. No może przed Moabami i innymi rzeczami tak, no ale mam, miałem mało H P. No i tak, jeszcze jeden Bloonjitsu, no po prostu śliczna obrona. Ale on ma ten fan club. I to jest rush mobów, rozwaliłem bez problemu. Sobie stawiam Bloom Impact, wszystko fajnie, nie mogę nigdzie zmieścić, ale idą na mnie różowe i nie zdążyłem wysadzić atomówki. Przez co przegrałem kolejny raz z Indesem. I niestety po tym meczu już trwał za długo i już musiał iść. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Jak widzieliście, zostałem po prostu rozgromiony przez tego gościa, ale nauczył mnie no naprawdę dużo. Nauczyłem się więcej rzeczy, jeżeli chodzi o walki. No i też o long game'y i moje taktyki zostały polepszone. Straciłem tylko czterdzieści medali, ale za to jaka nauka, jaka porażka. Szczerze, ta porażka była dla mnie dużą wygraną, więc do zobaczenia i widzimy się w kolejnych odcinkach Bloons T D Battles Mobile na Steamie.